Witajcie! W piątek 30 sierpnia miało miejsce otwarcie Zakopianki DK47, nowego odcinka Rdzawka - Nowy Targ. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad dotrzymała swoich obietnic i oficjalnie udostępniła kierowcom nową dwujezdniową drogę. Wyjątkowo byłem w tym rejonie i oczywiście, korzystając z tej okazji, udałem się na miejsce z dronem oraz kamerą. Zapraszam na świeżą relację z piątkowego przelotu na krótkim odcinku Nowej Zakopianki od Rdzawki, mniej więcej na wysokości Piątkowej Góry, miejsca, w którym jeszcze dzień wcześniej kierowcy w stronę Zakopanego jechali starą drogą. Dziś prześledzimy, jak ten przejazd wygląda obecnie. A tak swoją drogą, ten fragment drogi, przynajmniej na ujęciu z drona, to kwintesencja naszej polskości. Otóż na tej jednej scence mamy kapliczkę, bajzel na poboczu i przytłaczające kierowcę wyglądem i gabarytami reklamy. Wielu widzów zwróciło uwagę na wcześniejszej relacji, którą opublikowałem niecały miesiąc temu, na problem zaśmiecenia krajobrazu w rejonie Zakopianki reklamami. Mam nadzieję, że kiedyś i ta kwestia zostanie w naszym kraju ostatecznie w jakiś sposób uregulowana. Część miast, w tym i Kraków, mogą posłużyć jako przykład oczyszczenia przestrzeni publicznej z tego wizualnego śmietnika. Tyle dygresji. Wróćmy do tematu odcinka. Po krótkiej relacji z drona jeszcze przed miejscowością kilku... Aha, zapewne niektórzy z Was czekali w tym momencie na moje przejęzyczenie. Nie tym razem. Przed miejscowością Klikuszowa przesiądziemy się do samochodu. Dalsza relacja będzie już z przejazdu z perspektywy kierowcy, nagrana kamerą na samochodzie. Trasa ta została udostępniona na zasadzie przejezdności, co oznacza, że wciąż jest to teren budowy, a prace nadal trwają. Prędkość ograniczona jest do 70 km na godzinę. Nowy odcinek to droga klasy GP, czyli głównego ruchu przyspieszonego. Kiedy droga zostanie w pełni ukończona, maksymalna dozwolona prędkość na tym odcinku to będzie 100 km na godzinę. Powodem takiego stanu rzeczy jest górski teren oraz ostrzejsze niż na drogach ekspresowych zakręty i bardziej strome zjazdy i podjazdy. Wraz z otwarciem nowej drogi znika możliwość przejazdu przez starą Zakopiankę w dwóch miejscach, okolicy budowanego węzła Klikuszowa i w Rdzawce. Wyjazd z Lasku i Klikuszowej do Rabki Zdroju i Nowego Targu będzie możliwy przez węzeł Obidowa oraz przez drogę lokalną łączącą Klikuszową i Sieniawę.
W chwili oddania nowej drogi nie będzie jeszcze gotowy węzeł Klikuszowa, który połączy obie Zakopianki, starą i nową. Dotychczasowa DK47 biegnie około 2 metry nad nowym rondem, zbudowanym na węźle Klikuszowa. Żeby połączyć obie drogi, stara Zakopianka musi zostać przebudowana. Budowany odcinek to ponad 16 km drogi klasy GP, poprowadzony w nowym śladzie. Na trasie powstało 27 obiektów, z czego 12 ma ponad 100 metrów długości. Najdłuższe estakady zlokalizowane są w Lasku 687 metrów i przed węzłem Nowy Targ Zachód 527 metrów. W ramach inwestycji powstały cztery węzły: Obidowa, Klikuszowa, Nowy Targ Zachód i Nowy Targ Południe. Inwestycja jest realizowana ze środków budżetu państwa. Wartość kontraktu to prawie 995 milionów złotych. Przypominam, że obecnie mamy do dyspozycji dwa pasy w obu kierunkach od węzła Kraków Południe do Nowego Targu. W sumie ponad 80 km przyjemnej jazdy. Na razie bez korków. Te będą się generowały przed Zakopanem. Odcinek Zakopianki między Rdzawką a Nowym Targiem pozwoli na ominięcie dwóch miejscowości, Klikuszowej i Nowego Targu, gdzie zazwyczaj tworzyły się korki. W przyszłości modernizację czeka dalszy odcinek Zakopianki od Nowego Targu do Zakopanego. Ruszyły już prace projektowe. Według krakowskiego oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad będzie to przebudowa istniejącego odcinka drogowego, czyli zmodernizowana zostanie obecna trasa, tak żeby poprawić bezpieczeństwo i poprawić przepustowość. Czyli mówiąc oględnie, będzie to większa kosmetyka wokół tego, co tam już mamy. Prace budowlane na tym odcinku są planowane na rok 2028. Koniec końców i tak wąskim gardłem zawsze będzie Zakopane, a korki po prostu będą się przenosiły bliżej Zakopanego. Niestety pogoda nie dopisała, nie będzie nam dane podziwiać pięknej panoramy na Tatry z najbardziej malowniczej moim zdaniem obecnie trasy w Polsce. Wielka szkoda. A ja pozdrawiam naszych patronów i dziękuję Wam za wsparcie. Już niebawem będę miał dla Was prawdziwie bombowy materiał z wydarzenia, którego chyba nikt do tej pory jeszcze nie pokazywał. Zostańcie z nami i koniecznie subskrybujcie kanał. Niestety statystyki pokazują, że większość oglądających moje filmy wciąż nie subskrybuje kanału. A pamiętajcie, ilość widzów i subskrypcji to siła przebicia, która otwiera wiele nowych możliwości. Do zobaczenia.